Dzień dobry, witam serdecznie z Muzeum Lubuskiego w Gorzowie Wielkopolskim. Dziś chłodny dzień, trzeba się rozgrzać herbatą z samowaru, który ma ponad 100 lat. Jest ze mną dzisiaj Irina Frydryk, która od 40 lat mieszka w Polsce. Jest filologiem polskim, ale przede wszystkim... Już.
Od 5 lat gorzowiankiem, jestem filologiem polskim, filozofem i tylko filologiem języka rosyjskiego, polskiego i takie hobby jako filozofia, po prostu mam kilka dyplomów.
Tak.
A od pół roku jestem szczęśliwą emerytką.
<laughs> No właśnie, i nareszcie Irina ma czas, żeby nam pokazać, jak działa taki zabytkowy stuletni samowar, który jest jej własnością, wcale nie w naszych zbiorach. Irina tutaj nam pali prawie że ognisko, ale tak trzeba. A ja mam herbatę. Muszę uwierzyć na słowo, bo rosyjskiego nie znam. Ona jest...
To znaczy, to jest jedna z najlepszych herbat na świecie, powiem. Ja nie chcę reklamować, tylko...
Tak, ale ona jest specjalnie do samowarów.
Ale nie tylko, no to znaczy mnie obrazek się podobał, po prostu, że to jest samowary.
Nie tylko. Bo tu jest właśnie na obrazku samowar i my zgodnie ze sztuką nasypiemy tutaj tej herbaty. Dużo tej herbaty trzeba nasypać? Bo ja tak na oko sypię, Irina.
Tak, bo... Nie, to znaczy połowę czajnika, bo to jest esencja.
Ojeju. Esencję robimy taką, tak, tak.
Tak, robimy esencję.
Dobra. Połowę, matko kochana, to dużo jest. Prawie cała paczka nam wyjdzie. Jak to najlepsza na świecie herbata, to mi jej szkoda tak dużo dosypać.
Nie, nie.
Nie.
Bo po co będziemy sobie żałować?
Wiesz co, masz rację. A co tam? Żyje się raz.
Tak jest.
Sypiemy. No mamy połowę. Mamy.
To znaczy, na czym to polega?
Mamy.
Rozpalanie samowaru. Tu wlewamy wodę. Tu wkładamy zazwyczaj, można wkładać drewno, można wkładać szyszki, na przykład to jest bardzo interesujące. Szyszki od sosny. To jest niesamowity aromat.
Mhm.
No, żeby wszystko nam szybko poszło, bo śpieszymy się.
Bo jest zimno bardzo, a mi się chce się napić tej herbaty ciepłej.
Nie, jest bardzo zimno. A ciepłej herbaty chce się napić, używam podpałki, ale ekologicznej.
Mhm. Tak jest, takiej do grilla zwykłego.
Takie do grilla, zwykłego grilla. To znaczy samowar, w środku pali się już ogień.
A Irina, wiesz co, bo ten samowar to mówiłaś mi wcześniej, że on ma około 100 lat, więc na pewno jest zabytkiem.
On był używany
To znaczy ten samowar powiedzmy codzienny. Tak, codzienny.
codzienny, właśnie, o to chciałam zapytać.
On był używany w domie mojej babci, no tak na co dzień, na szybko. To znaczy są takie na niedzielę już złocone specjalne samowary.
Specjalny. Aha.
Wiele ludzi uważa, że rosyjski samowar, no to skąd Rosji?
No właśnie.
Nic podobnego.
To nie jest rosyjski wynalazek?
To nie jest rosyjski wynalazek. Piotr I lubił różne nowinki i przywiózł samowar z Holandii.
Z Holandii. A, to też coś ma wspólnego z Sankt Petersburgiem i z tymi kanałami w mieście.
Tak, tak,
To też z Holandii zapożyczenie było.
oczywiście, oczywiście. I proszę zauważyć, że już mamy dosyć duży ogień.
Mhm. I ten ogień nam ogrzewa wodę, aż się zagotuje.
Ten ogień ogrzeje wodę, aż się zagotuje.
Mhm.
No i teraz będziemy dalej rozpalać. Teraz już przykrywam.
Mhm.
To jest, mamy ogień, mamy pokrywkę taką.
Mhm.
I co ciekawe, teraz tu ustawiamy
Na ten żywy ogień?
na ten żywy ogień suchą herbatę. Ona musi się naparzyć.
A, to ciekawe.
Ona musi się naparzyć. Będzie stało do tej pory, póki samowar nie zacznie szumieć. Charakterystyczny szum.
Mhm.
I tym szumem, nie wrzątkiem, tylko szumem, zalewamy tą herbatę.
Mhm.
Trzeba ten ogień przyspieszyć palenie ognia.
Mhm. Mhm.
To znaczy w Rosji brało się normalnie
Chcesz mi powiedzieć, a jaki wtedy był aromat tej herbaty?
but,
<laughs>
to znaczy zazwyczaj, to znaczy to jest po prostu narzędzie do rozdmuchiwania herbaty.
Aha. O, nie wytrzymam, naprawdę.
Tak, to było najlepsze narzędzie.
Najlepsze narzędzie.
To po prostu tak się było. To znaczy moja córka zaproponowała znacznie szybsze narzędzie.
O, nie wytrzymam znowu. Takiego zastosowania buta i takiego zastosowania suszarki do włosów w życiu bym się nie spodziewała, Irina, wiesz?
Tak, proszę bardzo.
<laughs>
To się roznieca ogień. Że trzeba mieć, no, mamy prąd.
O, trzeba mieć prąd jeszcze. Jest, mamy. Mamy?
No, mamy prąd.
Nie mamy. Jeszcze mamy.
Jestem przygotowana na wszystko, proszę Państwa.
Tak jest.
Bierzemy dmuchawę do grilla.
A, do grilla. Wow, ale się zadymiło.
O! Tak,
A tutaj widać ten ogień na dole.
i właśnie o to chodzi.
Aha.
To nie jest taka prosta sprawa. A jak to jest w domu?
To znaczy, jak nie ma czujek, ja rozpalam w kuchni normalnie.
Normalnie w domu.
Normalnie w domu, koło okna można to rozpalić. Można to oczywiście na balkonie zrobić. To nie bardzo mocno dymi, no ale to
Suszarka też jest pomocna.
suszarka przyspiesza. To znaczy powiem tak, w XVIII, XIX wieku nikt się tak nie śpieszył. Spokojnie ktoś rozpalił samowar. Później zbierała się rodzina i 4 godziny siedziało się przy samowarze.
I czytało się książki, grało się w różne gry.
Rozmawiało się. No i po prostu czas pięknie płynął. No jeszcze troszkę rozniecimy więcej ognia.
Ło!
To znaczy to
Ale damy czadu dzisiaj, Irina.
damy czadu, ale nic z tego nie... To dosyć bezpiecznie. No i teraz zalewamy herbatę.
Mhm. Tutaj mamy taki kranik.
No i to znaczy, ja powiem tak, przy herbacie nie można się śpieszyć.
No właśnie.
No to jest taki po prostu nasz wiek.
Podstawa.
Stawiamy herbatę z powrotem i ta herbata już się naparza z wodą. To jest samowar, pochodzi z znanego miasta Tuły, to jest pieczątka.
Mhm.
To do tej pory miasto produkuje samowary. Tu jest esencja, tu jest woda.
Mhm. Woda.
Ja proponuję, że nie będziemy przyciągać.
Aha.
Robimy w ten sposób. Bierzemy szklaneczkę, bierzemy czajnik. Tu jest takie sitko srebrne, złocone,
Piękne, piękne sitko, żeby nam fusy nie przeleciały.
żeby fusy nie przeleciały.
I tutaj mamy esencję.
I tu ja nalewam esencję i zalewamy wodą.
Wodą. Mhm. Ja dzisiaj bez cukru, ale z naszą konfiturą.
Tak, konfiturę można położyć do środka, można osobno.
Do środka, do herbatki można też, nie?
Herbatkę można położyć, pierniczek.
Ale ja tutaj mam taki pierniczek i najpierw sobie zasłodzę, wiesz.
Tak.
Coś niesamowitego, to są naprawdę oryginalne pierniczki rosyjskie.
To są oryginalne rosyjskie pierniczki.
Próbuję.
Nie trzeba jej słodzić, Irina. Naprawdę nie trzeba. To nie jest taka herbata, jaką my znamy z codziennego śniadanka albo podwieczorków. To jest herbata.
Tak, to jest herbata. To jest herbata.
No i co, moi drodzy? 100 lat, samowar, na świeżym powietrzu, a jednak działa.